A we wszystkim. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się opielaczem trzyrzędowym, montażem siewnika dozującego nawóz oraz coś wam, o tym, coś wam opowiem. W pierwszej kolejności to jest właśnie serce całego opielacza czy pielnika, jak to ludzie, jak to w niektórych regionach mówią. Bardzo prosta konstrukcja. Zapytacie się, z czego to jest zrobione? Tak, tak, niektórzy może już poznają. To jest siewnik konny. Nie wiem z którego roku. Jest no bardzo prosty. Nic innego nie jest wykorzystywane. To, co było w oryginale w siewniku. Czyli jest trzy sekcje do sypania nawozu. Pojemnik z nawozem, chociaż mógłby być tutaj przezroczysty, żeby było widać po prostu, ile tego nawozu jest, no ale nie ma co wybrzydzać. Regulacja. Proszę kamerzystę bliżej. Na sześć, czyli dozujemy sobie nawozu, ile potrzebujemy tutaj. Także przystępujemy do... Ja już pewne kroki poczyniłem do zamocowania całego tego. O, jeszcze w pierwszej kolejności chciałem podziękować wszystkim oglądających, co oglądali mnie w pierwszym odcinku. No może nie wyszedł rewelacyjnie, ale no cóż, postaram się lepiej. Pomysł na siewnik powstał wtedy, kiedy zaczęły nawozy być coraz droższe. Czyli taki był, wpłynął czynnik ekonomiczny. Trzeba było coś wymyśleć, coś wymyśleć. No nic takiego nie wymyśliłem, po prostu siewnik jest dość tani. Bo w sumie koszt całego siewnika to może dwieście trzysta złotych. Małe tam przeróbki, tak jak to się mówi, wszystko znalezione na własnym, prywatnym złomowisku. Łańcuch chyba też, bo też nie wygląda zbytnio yy, no, ładnie, atrakcyjnie. I do tego są jeszcze leje. Czyli w pierwszej kolejności trzeba zamontować takie koło. O! To jest właśnie ser. Koło napędzające, które napędza cały ten łańcuch. O! To jest koło. Tu jest koło. Z czego jest koło? No może ktoś już wie, z czego jest koło. Koło jest po prostu z, z, chyba ze zgrabiarki takiej taśmowej. Także wszystko, co można znaleźć pod, pod ręką. Zębatka, nie wiem z czego. Gdzieś wykopana z ziemi. No to przystępujemy do założenia. Teraz koło to musi być z tej strony. O! Ono to bardzo ładnie wchodzi. Tak. A z tej strony trzeba zaczepić zębatkę. Zębatka jest zaczepiana wyłącznie na śrubę tutaj, na śrubokręt. Nie wielkanocny, tylko płaski.
I tutaj zębatka ma wejść, tylko tak się zastanawiam, czy to pierwszy, chyba łańcuch później założę. W pierwszej kolejności zakładam tutaj tę zębatkę. To się bardzo prosto zakłada, no bo nie wiem, czy zauważyliście, bo w pierwszym odcinku nic nie mówiłem o, o sadzarce, którą sadziliśmy. Na tej sadzarce był właśnie zamontowany taki sam siewnik. Nie było czasu. Bardziej o. Także to musi szybko najść i szybko zdemontować. O, przykręca się tutaj na wkręta. I to jednym słowem ma wytrzymać, bo czego ma wytrzymać? No bo siewnik idzie bardzo letko. O. Teraz pasowałoby nałożyć łańcuch. Łańcuch już jest też stary, zmęczony, ale powinien się nałożyć. Także prosta konstrukcja i tak to wygląda. Tutaj łańcuch jest bardzo rozciągnięty, ja go chyba pewno skrócę o jedno ogniwo. Teraz tak, co jeszcze mógłbym powiedzieć? To chyba skrócę już poza wizją. Bardzo prosta konstrukcja. Jak to nazwać? Trudno mi powiedzieć. To jest opielacz trzyrzędowy. W tytoniu, plantator owoców. Teraz coś powiem o tej całej maszynie. Maszyna przystosowana jest do obrabia jest mechaniczny oraz obrabianie ręczne. Tu siedzi po prostu dwie osoby i jak to się mówi, obrabia czy pieli, jak zwał, tak zwał. Jak to wszystko idzie, to będzie oddzielny odcinek. Na razie tylko chciałem powiedzieć o coś o tej maszynie. Właśnie tu siedzi jedna osoba, tu siedzi druga osoba. To wszystko, cały ten tył jest wykonany właśnie przeze mnie. Tu ta część jest oryginalna, czyli to był zwykły opielacz do, nie wiem, do ziemniaków, do taki ogólny opielacz trzyrzędowy. Tu jest dospawana tak zwana rama, siedzenie oraz też ważna rzecz, po prostu taki osłona przed słońcem, osłona przed lekkim deszczem. Pytacie się pewno trzy. Dlaczego trzy sekcje? To też jest ważne, bo czasami jak wyjedzie się na pole, po prostu nie ma czasu naprawiać. Także jedna sekcja jest zawsze rezerwowa. Teraz montujemy chyba tutaj w tych dwóch, a o jeden bok zostaje. O, także tutaj montaż też jest prosty. Tylko na taką zawleczkę. O, o, tutaj o, dziurka. No i tu, i tu się wkłada tak jak, no, tak jak idzie w konnym siewniku. Kto miał konny siewnik? A wiem, że dużo osób miało konne siewniki, także o, w ten sposób. O, no i z tyłu zawleczka. Wkłada się zawleczkę.
Jedna. No i tutaj jest taki gumowy, hmm, gumowa końcówka, którą się tutaj aplikuje. O, tak. O. No i oczywiście z drugiej strony <clears throat> taka sama czynność wykonana będzie. O, tutaj trzeba to włożyć. O, mówię, to musi być bardzo szybkie wykonanie. O, nic na przykręcenie. Po prostu ma być szybki demontaż i montaż. No, szybko ci to wychodzi. <laughs> Dobra, jest, jest. No i oczywiście tu wkładamy w tę końcówkę gumową, żeby dozować nawóz. Teraz zrobimy próbę naszej pracy dzisiejszej, na tym dzisiejszym naszym odcinku. Tak, podstawiamy jedno, żeby po prostu nawóz nie zmarnować. Bo chciałbym wam pokazać, w jaki to sposób się odbywa. <clears throat> Podstawimy drugi. O, w ten sposób. Tak to wygląda. Jedyno, jedynie co trzeba zwrócić uwagę, musi być po prostu nawóz. Bardzo świeży, nie jest granulowany, nie zwilgotniały. No i no, mógłby być pojemnik większy. Tu się mieści dwadzieścia pięć kilo, ale po prostu mnie na to wystarcza. Także myślę, że to chyba będzie koniec tego odcinka. Także na razie, cześć.